Jak każdy wie, że jest dzisiaj poniedziałek, to oznacza, że jest powrót do szkoły. No i witajcie, to ja Kapix i witam was na urodzinową imprezę Baldiego, gdy zbliżają się święta. Jeśli jesteś nowy na tym kanale, to zostaw kciuka w górę i subika z dzwoneczkiem, a my przechodzimy z filmem. Ale wiecie co? Bo ja mam fajny test, jak przejść tego Baldiego. Tego się musi naładować. Widzicie? Baldi. Znacie na pewno to. No i tutaj jest takie coś, co można przyspieszyć. No, znacie Hacker Menu z poprzedniego odcinka i patrzcie, o, widzicie? Patrzcie. Chwila, 6 plus 6 to 12. 11. 0. Jej! Widzowie, jestem bardzo dobry w matematyce. Może powinienem iść na sprawdzian z Baldiego? Haha. Dobra. O, widzowie, to jest bardzo dobra rzecz. Batonik energetyczny. Po co nam batonik energetyczny, gdy mam szybkość, prawda? I właśnie to jest to zadanie, którego nienawidzę. Widzowie, napiszcie, że te trzecie zadanie zawsze jest denerwujące. Przypnę wam serduszko. Dobra, nie wiem, co to odpowiedzieć. Ech, wszystko się wali. Baldi się wali. Ta szkoła. Ta szkoła. Balon! Balon! Przestań. No balon mnie zawiesił! Widzowie! Za chwilę Baldi mnie sobie. Kurde. Kurde, dyrektor. Nie, mam dość. Nie, playtime. A to Baldi. Nie. Nie, widzowie, na chwilę musi być przerwa. Witajcie po przerwie, więc tutaj właśnie. Gdzie Baldi? Nie widzę Baldi. Prezent. <laughs> Ogłuszać Baldiego też jest dobry. O, zero. Zero. <laughs> Kolejny zero. No chyba nie ma tego. Trzeba to rozwiązać. Ech, jest bardzo źle. Nie. Nie. O, bardzo dobrze. Wiedziałem, wiedziałem. Dyrektorze, pomożesz? Czy Baldi miał mnie znać? Aha, widziałem Baldiego. Wolę się z nią nie bawić. Wolę od niej uciec. Czy nie. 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 To jest najgorsze to. Tam jest ten Baldi, tam playtime. Wypsoduj się stąd. Pff. Nie! Psod. Ej. Dyrektorze, biegam, łamię przepisy.
Kolejny pan. Serio już na mnie patrzy, jak ja. Aha, Baldi. Baldi, głodny jesteś? Wiem. Wiem, że jestem niegrzecznym uczniem. Te balony mnie denerwują. Nareszcie. A tu ktoś siedzi? O kurde, gadżet. Wolę na niego nie patrzeć. Baldi. Nie ma wyjścia. Widzowie, witajcie, nie chcę mi się bawić z Baldim ani z Playtime. Wolę zajrzeć do książek. Chwila. Teraz to jest 17. 52? Nie, nie ma. Nie ma. Kurde! Nie wytrzymam Playtime. Jakbym miał kłódkę albo nożyczki, to by rany. Ta Playtime jest przerażająca. Mam dosyć. Nie chcę mi się bawić. Czy ja widziałem pana Skarpeta? Kolejny raz. Kurde, kolejny. Nie bawię się. Nie chce mi się z tobą bawić. Jeszcze, widzowie, zostało mi dwa zeszyty, tak? Więc ja tam widziałam dwa zeszyty jeszcze tam, więc ja mam piąty i za chwilę będę mieć szósty, jak tam dotrę. Nie. Nie. Najgorzej! Nie chce mi się z tobą bawić. Skarpeta, nie, proszę, zostaw. Dyrektorze? O, dobra. Uch, ja już myślałem, widzowie, że on mnie złapie. Dyrektor. 15. Nie da się tego zgadnąć, to trzeba rozwiązać. No kurde, słyszę super fast. Uciekł? O nie, słyszę Garo. No to może zasiądę do książek. 11, 6, bla bla bla. Oj, to, widzowie, to jest ten moment. O kurde, jak on. Nie. Widzowie, witam z powrotem. Właśnie dowiedzieliście się, że Baldi mnie goni. Nie, to nie dzieje się naprawdę, nie. Nie. Zostaw mnie, balon! Nie, ja chcę przejść to! Ten balon, nie. Nie, jak. Nie! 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 Widzowie, tutaj to. Widzowie. Witamy się po przerwie, gdy będę 6 zeszytów. Widzowie, mam 6 zeszytów. Teraz muszę się zastanowić, gdzie będzie Baldi szedł. Nie ma go. Widzowie. Nie. To się nie dzieje naprawdę.
Nie. Jestem w siódmym zeszytu. Proszę, aby Baldi się nie pojawił. Nie, ja teraz mam maksymalnego speeda. Nie, proszę, proszę, Baldi, Baldi, nie, nie. Nie, nie, nie wytrzymam. Widzowie, to jest moje ostatnie podejście. Jeśli mi się to nie uda, to idę na poprawkę Baldiego. To jest, widzowie, moje ostatnie... To jest ostatnie podejście. Jak mi się nie uda, to koniec odcinka.
Welcome to my party.
Ja to, widzowie, znam, że on mówi welcome. Nie za wolno, widzowie. Tak lepiej. Nie interesuje mnie jego gadanie. Czy on nieważne. Ważniejsze, żeby przejść tą całą grę. Jesteś mistrzem, Kapi. Właśnie tak to chcę usłyszeć od Baldiego, że jestem mistrzem. Dziękuję. Kto chce, żebym przeszedł to na modach?
Plus 8 equals good one.
Widzowie, widzicie to? Tak, widzicie, widzowie. Nie goni mnie. Nie goni mnie. Mamy szansę. Nie. Witamy po przerwie, bo jakaś dziwna reklama była. Wolę nie sprawdzać. Chyba wyjście jest tu. Widzicie, widzowie, to jest takie. To jest takie przejście z hakerstwem, prawda, widzowie? Można przejść to po prostu. Można. Kto powiedział, że nie można? Bum. Chwila. Prezent. Kaseta. Najważniejsza jest. Kolejny zeszyt. Słyszeliście to? Lepiej. Aha, mamy, widzowie, 4 zeszyty. Potrzebujemy jeszcze 3 zeszytów. Nie myślałem, że tam ktoś. Chwila, musimy znaleźć tajne przejście. Ja już myślałem, że Baldi będzie mnie gonić, ale... Dzień dobry. Dobra. Szukamy kolejnego zeszytu. Byliśmy. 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 Nie byliśmy. O, jesteśmy. Bla, bla, bla. <laughs> Kolejne ósemki. Ale to nie jest, widzowie, że to jest taki tajny kod, który można, tylko taki haker. Haker menu. I to pozwoli mi przejść.
Byłem. Ale nie tak, widzowie, że ja chcę oszukiwać, tylko że trudno to się przechodzi i chciałbym, no tak po luzacku sobie przejść. Byłem. <laughs> Gdzie są te dwa? Muszę to być te dwa. <laughs> Aha, balony teraz mnie dręczą. Idealnie. Chwila, gdzie one, gdzie to jest? Nie. Witajcie, widzowie, bo przerwie właśnie tutaj szukamy kolejnych dwóch. Aha, gdzie mogą być. Tylko musimy tam dotrzeć. Jak najszybciej. Nie. W tą stronę. Dwa zeszyty. Kolejne dwa.
Problem. Great job.
No widzowie, jestem mądry, prawda?
Problem. You're doing
Teraz.
Congratulations!
Nie.
You found all seven notebooks. Now all you need to do is
To się zbagowało. To się, widzowie, zbagowało. To się, widzowie, zbagowało. Kurde, tu też się zbagowało. Nie. Musimy chyba iść do podstaw. Nie. Nie. Już to, widzowie, się dzieje. Czuję. Widzowie, to się zbagowało, nie da się tego przejść. Widzowie, co teraz mam zrobić? Ja chyba zauważyłem tak, że jak się to zrobi całe na hakerstwo, to się nie da tego przejść, więc, widzowie, kończę ten odcinek i trzymajcie się. No i do kolejnego odcinka, ja, widzowie, kończę odcinek. Powiedz, widzowie, co mam zrobić. I do widzenia. No, cześć.